In a landmark case that made it all the way up to the U S Court of Appeals before being denied review, the Supreme Court, POM Wonderful, Pomegranate Juice Company,
Przełomowej sprawie, która dotarła aż do Sądu Apelacyjnego Stanów Zjednoczonych przed odmową rewizji przez Sąd Najwyższy. POM Wonderful, firma produkująca sok z granatów przeciwko Federalnej Komisji Handlu.
versus the Federal Trade Commission.
Panel sędziów stwierdził, iż wiele reklam POM zawierało wprowadzające w błąd lub fałszywe stwierdzenia, przedstawiając badania medyczne rzekomo pokazujące, że produkty z granatów mogą pomóc w leczeniu różnych dolegliwości, w tym chorób serca, raka prostaty i zaburzeń erekcji, a pierwsza poprawka do konstytucji nie chroni zwodniczych i wprowadzających w błąd reklam.
A panel of judges POM's ads made misleading or false claims, touting medical studies ostensibly showing that a pomegranate could help treat various ailments, including heart disease, prostate cancer, and erectile dysfunction. And the First Amendment does not protect deceptive and misleading advertising. Striking a blow to its billionaire owners, the court ruled that at least one randomized clinical trial could be required
Zadając cios właścicielom miliarderom, sąd orzekł, że można wymagać co najmniej jednego randomizowanego badania klinicznego, aby uzasadnić wszelkie twierdzenia o leczeniu lub zapobieganiu chorobom.
to substantiate any claims of treating or preventing disease.
Jeśli przewertować literaturę medyczną na temat ogólnych korzyści płynących z owoców granatu, można zobaczyć recenzje takie jak ta, z wykresami takimi jak ten, na temat leczniczych skutków granatu.
If you look at the medical literature, pomegranates in general, reviews like this, with diagrams like medicinal effects of pomegranate.
Ale jeśli pogrzebać trochę głębiej, widać, że jest to oparte na badaniach takich jak ekstrakt z liści granatu w przeciwdziałaniu otyłości w modelu na myszach.
But if you dig a little deeper, you see this is based on studies like this: anti-obesity effects of pomegranate leaf extract in a mouse model. Uh, first of all, who eats pomegranate leaves?
Po pierwsze, kto jada liście granatu? A po drugie, kto jest myszą?
And second of all, who's a mouse?
A jeśli masz grubą mysz domową, może po prostu karm ją mniejszą ilością smalcu.
And if you do have a fat pet mouse, maybe just feed them less lard.
Czy spożywanie owoców granatu wpływa na wagę u ludzi?
Does pomegranate consumption affect weight in humans?
Jeśli przeanalizować wszystkie randomizowane, kontrolowane badania kliniczne, na ludziach oczywiście, owoce granatu nie mają znaczącego wpływu na wagę ciała, B M I, brzuszną tkankę tłuszczową, czy nawet procentową zawartość tłuszczu u osób poddanych badaniu z randomizacją do spożywania granatów.
If you look at all the randomized controlled clinical trials, human trials, pomegranates have no significant effect on body weight, B M I, or even body fat percentage, those randomized to pomegranate product consumption.
A co z profilaktyką i leczeniem chorób sercowo-naczyniowych?
What about for the prevention and treatment of cardiovascular diseases?
Naukowcy dokonali przeglądu dwudziestu pięciu badań klinicznych, uwzględniając cholesterol, ciśnienie krwi, wydolność tętnic, tworzenie się blaszek miażdżycowych i czynność płytek krwi.
Researchers reviewed twenty-five clinical trials looking at blood pressure, artery function, atherosclerotic plaque formation, and platelet function, and even in the best study, they did not find significant indications of benefit.
I nawet w najlepszych badaniach nie znaleźli istotnych przesłanek świadczących o korzyściach. A oto badania nad sokiem z granatów i zaburzeniami erekcji.
Here's a study on pomegranate juice and erectile dysfunction. It was funded by the Pom Company and yet failed as well.
Zostały one sfinansowane przez firmę P O M, a mimo to zakończyły się niepowodzeniem. Brak korzyści dla markerów cukrzycy i brak korzyści przy przewlekłych obturacyjnych chorobach płuc, jak rozedma.
No benefit for diabetes markers and no for chronic obstructive pulmonary diseases like emphysema.
They were banking on the antioxidant activity of pomegranate to
Liczono, że przeciwutleniające działanie soku z granatu pomoże, ale jest to aktywność przeciwutleniająca in vitro, czyli w probówce lub szalce Petriego.
help, but that's antioxidant activity in vitro, meaning in a test tube or petri dish.
Ku mojemu zaskoczeniu metaanaliza danych z jedenastu randomizowanych badań kontrolowanych nie dostarczyła przekonujących dowodów na to, że spożycie granatów ma znaczący wpływ na zwiększenie całkowitej wydolności antyoksydacyjnej krwiobiegu, gdyż niektóre z najsilniejszych antyoksydantów nie są nawet wchłaniane przez ludzki organizm.
Uh, to my surprise, a meta-analysis of data from eleven randomized controlled trials did not support convincing evidence of pomegranate intake having a significant increase on total antioxidant capacity of your bloodstream, because some of the most potent antioxidants don't even seem to be absorbed into the human body. No wonder pomegranate supplementation didn't seem to affect
Nic dziwnego, że suplementacja owocami granatu nie wydaje się mieć wpływu na stres oksydacyjny w próbkach tkanek pobranych od pacjentów z rakiem prostaty.
oxidative stress in tissue samples taken from prostate cancer patients. But of course, what we care about is whether it affects the cancer itself.
Ale to, co nas interesuje oczywiście, to czy ma wpływ na samego raka.
The strongest evidence for the anti-cancer activity of pomegranate
Uważa się, że najmocniejsze dowody na przeciwnowotworowe działanie granatów pochodzą z badań nad rakiem prostaty.
is said to come from studies on prostate cancer.
Niestety te wczesne obiecujące rezultaty nie zostały potwierdzone, gdy poddano je testom.
Unfortunately, early promising results were not confirmed when they were actually put to the test. For example, daily pomegranate intake was found in a randomized controlled trial to have no impact on P S A levels, a marker of tumor progression.
Dzienne spożycie granatów na przykład nie miało wpływu na poziom P S A, markera progresji nowotworu, w randomizowanym badaniu klinicznym. I faktycznie randomizowane, podwójnie zaślepione badanie kontrolowane placebo nie wykazało zasadniczo żadnej różnicy, jeśli chodzi o progresję choroby raka prostaty.
Indeed, a randomized, double-blind, placebo-controlled trial found essentially no difference when it comes to prostate cancer disease progression. They were banking on the anti-inflammatory activity of pomegranate juice to help, but again, it had been demonstrated in vitro.
Liczyli, że przeciwzapalne działanie soku z granatu pomoże, ale ponownie zostało one dowiedzione tylko in vitro. Z kolei u ludzi w metaanalizie opracowanej na podstawie pięciu randomizowanych badań kontrolowanych opublikowanych w dwa tysiące szesnastym roku stwierdzono, że sok z granatów nie miał znaczącego wpływu na poziom stężenia białka C-reaktywnego, kluczowego markera stanu zapalnego.
In people, a meta-analysis based on five randomized controlled trials published in two thousand sixteen concluded that pomegranate juice did not have a significant effect on C-reactive protein levels, a key marker of inflammation.
Jeśli jednak spojrzeć na schematyczne przedstawienie wyników, widać, że wszystkie pięć testów wykazało tendencję spadkową białka C-reaktywnego do tego stopnia, że suma danych prawie osiągnęła poziom istotności.
If you look at the forest plot, though, you'll see all trials tended towards lower C-reactive protein levels, such that the data combined almost reached statistical significance, and indeed, an updated meta-analysis published in twenty twenty
I rzeczywiście, zaktualizowana metaanaliza opublikowana w dwa tysiące dwudziestym roku w oparciu o siedem badań faktycznie osiągnęła poziom istotności statystycznej i również wykazała znaczący spadek dwóch innych markerów stanu zapalnego.
based on seven studies did indeed get tipped over into significance and found a significant other inflammatory markers as well. Huh, well, okay, uh, well maybe pomegranate juice could
No dobrze, może sok z granatów mógłby mimo wszystko pomóc w zwalczaniu chorób zapalnych?
in the control of inflammatory diseases after all, but you don't know until you put it to the test.
Nie wiemy, dopóki tego nie przetestujemy. Choroba zwyrodnieniowa stawów polega na degeneracji chrząstki amortyzującej stawy, zwłaszcza kolanowego.
Osteoarthritis involves the degeneration of the cushioning cartilage of the joints, particularly the knees.
Jeśli pobrać próbki chrząstki kostnoartretycznej od ludzi i zakroplić ekstraktem z owoców granatu, można wykazać działanie ochronne chrząstki.
If you take some human osteoarthritic cartilage samples and you dip on a pomegranate extract, you can show cartilage protective effects.
Oto zaawansowanie rozpadu chrząstki w punkcie wyjściowym.
Here's how much cartilage disintegration was happening at baseline. Add some inflammation, and cartilage breakdown tripled.
Dodając do tego stan zapalny, potrajamy rozpad chrząstki, ale zwiększając ilość wyciągu z granatu, wszystko się uspokaja, choć dzieje się to w szalce Petriego.
But then add more and more of this extract, you can calm things down. But again, that's in a petri dish.
Skąd zatem wiadomo, że po zjedzeniu granatów aktywne składniki faktycznie przedostaną się do naszego krwiobiegu, a stamtąd do naszych stawów?
How do we know that when we eat pomegranate, the active components actually get into our bloodstream? They can find their way into our joints?
Cartilage protecting components were found to be bioavailable, well, at least in rabbits, raising the possibility that pomegranates could be a safe and non-toxic treatment with no side effects,
Składniki chroniące chrząstkę okazały się biodostępne, przynajmniej u królików, co pozwala przypuszczać, że granaty mogą stanowić bezpieczną i nietoksyczną metodę leczenia bez skutków ubocznych w przeciwieństwie do obecnie stosowanych leków.
as opposed to the drugs currently in use. But is it effective?
Ale czy są skuteczne? Badania kliniczne są w toku i na tak wiele pytań znajdzie się odpowiedź już teraz.
Clinical trials are in progress, and so many questions will be answered right now. The first and only clinical trial on pomegranate juice and osteoarthritis,
Pierwsze i jedyne jak dotąd badanie kliniczne przeprowadzone na soku z granatów i zwyrodnieniowej chorobie stawów. Nie jest to badanie kontrolowane placebo.
not a placebo-controlled trial. Instead, randomized
Zamiast tego randomizowano ludzi do picia soku z granatów lub niczego.
pomegranate juice or nothing at all.
Osoby pijące sok zgłaszały mniejsze uczucie sztywności i pogorszenia sprawności fizycznej, ale nieznacznie lepsze niż bez niczego.
Those drinking the juice did report less stiffness and physical function, but not significantly better than just doing nothing.
No szkoda.
Shoot. But just as I was about to give up on pomegranates, I saw this study.
I gdy miałem już sobie odpuścić granaty, zobaczyłem to badanie.
Consumption of the pomegranate extract suppresses joint rheumatoid arthritis.
Spożywanie wyciągu z granatu powstrzymuje uszkodzenia stawów w reumatoidalnym zapaleniu stawów. Ale nie, to była tylko nie tak cudowna firma P O M wywołująca uszkodzenia stawów u myszy w celu modelowania reumatoidalnego zapalenia stawów.
Uh, but no, it was just the not-so-wonderful company inducing joint damage in a mouse model of rheumatoid arthritis. <laughs> Come on.
Dajcie spokój. A co z tym badaniem otwartym, gdzie pacjenci wiedzieli, co otrzymują?
What about this open-labeled study where the patients knew what they were getting?
Osiem osób z aktywnym reumatoidalnym zapaleniem stawów przyjmowało ekstrakt z granatu każdego dnia, a sześciu z nich, którzy w tym wytrwali, zgłaszało mniejszą tkliwość stawów.
Eight people with active rheumatoid arthritis, pomegranate extract every day, and the six who stuck with it fewer tender joints.
Tylko jak dowiedzieliśmy się z badań nad zwyrodnieniową chorobą stawów, jeśli nie mamy grupy kontrolnej, nie mamy pojęcia, jaką rolę, jeżeli jakąkolwiek, odgrywa leczenie.
But as we learned from the osteoarthritis study, we don't have a control group, no sense at all what, if any, the treatment actually played. So finally, we come to this, a random, double-blind, placebo-controlled trial.
Dochodzimy w końcu do tego. Randomizowane, podwójnie ślepe badanie kontrolowane placebo.
It's about time.
Najwyższy czas. Połowa badanych nieświadomie przyjęła ekstrakty z granatu, druga połowa nieświadomie dostała odpowiednik pigułki cukrowej i znaczna poprawa w liczbie obrzęków stawów, tkliwości, intensywności bólu, skali aktywności choroby, kwestionariuszu oceny stanu zdrowia i sztywności porannej w przeciwieństwie do placebo.
Half of the subjects unknowingly got some pomegranate extracts. The other half unknowingly got the equivalent of a sugar pill, and significant improvement in the number of swollen tender joints, pain intensity, uh, disease activity score, a health assessment questionnaire, and morning compared to placebo. So if you have rheumatoid arthritis, I indeed recommend you start eating pomegranates.
Tak więc jeśli cierpisz na reumatoidalne zapalenie stawów, naprawdę polecam Ci zacząć jeść owoce granatu.
Why not just pop pomegranate pills?
Dlaczego po prostu nie łykać tabletek z granatu? W końcu to właśnie wyciąg z granatu złagodził objawy choroby.
After all, it was a pomegranate extract that alleviated disease activity. Well, one good reason to stick to the fruit is that
Dobrym argumentem przemawiającym za tym, aby ograniczyć się do owoców, jest fakt, że kiedy przebadano w laboratorium dziewiętnaście suplementów na bazie granatu, okazało się, że większość z nich w ogóle nie zawierała granatu.
nineteen pomegranate supplements were actually tested in a laboratory didn't actually appear to have any pomegranate in them at all. Only six out of nineteen appeared to be authentic.
Tylko sześć z dziewiętnastu okazało się być autentycznymi.